O, auta na mojej drodze i dają kasiurę i różne bonusiory. Jak fajnie, jak fajnie, widzieliście to? Brawo, bravissimo, nasza BlueJane. O, cześć, kochani, patrzcie tylko, będę dzisiaj kosić śnieg? Nie, odśnieżać, ale tak to trochę wygląda. O, topornie na początku idzie, więc grę sobie przyspieszamy. I zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Koniec, koniec. Muszę się pozbyć tego śniegu. O tak. O, trochę długo to trwa. Tralalala. I jest kasiura. Patrzcie tylko, jak fajnie możemy kosić również choinki. <laughs> Ho, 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 ho. Jej, brawo, bravissimo, nasza BlueJane teraz, ta żółta, złota. Świetna ta robota dla naszego kota. I zaś będziemy przyspieszać grę. Je, je, je. O, udało się! Jak fajnie! Nasza BlueJane. Kupujemy sobie coś. O, mamy butle, mamy butle. Kupujemy i więcej śniegu możemy sobie teraz skosić. <laughs> Ha, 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 ha. Nie no, odśnieżyć, odśnieżamy w końcu, odśnieżamy. I co my tutaj mamy? Prawie nie ma już śniegu. O, i kolejna choinasa! Cieszę się Blue Jane'asa, jak fajnie! Ho, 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 brawo! Tak, nasza BlueJane, kamory też! I nie ma już łez, wszystkiego się pozbywam. Także śniegu, no, wygląda trochę to jak mleko, ho, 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 z płatkami, mleko smakowite. I kupujemy zwierzaka. 500 dolców kosztuje, no dalej, dalej. Kiciuch, no dobra, może być, co tu kryć, jak tu żyć, jeszcze raz, jeszcze raz. I co tym razem? Zaś kiciuch, taki zwykły, najzwyklejszy na świecie. Ej, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Schowałam się pod tym urządzeniem do zbierania śniegu, do odśnieżania. I co? Teraz sobie zaznaczamy oba zwierzaki. O, i są przy mnie, jak miło, jak miło. I mamy koło fortuny, no to kręcimy. I co tutaj zaraz zobaczymy? Kasiurę. Dobra, może być, jak tu żyć, co tu kryć, kochani. No, sporo tej kasiury. To mi się podoba, to mi się podoba, moi drodzy. Tak jest, tak jest. I zaraz sobie kupię kolejnego zwierzaka, bo to rzecz nie byle jaka. I co my tutaj mamy? O, lis jakiś. Ho, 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 one wszystkie są do siebie podobne. I zaś kot. Już 3 koty mam, ram pam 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 i zaś się chowam pod tym urządzeniem do koszenia śniegu.
<laughs> Cały czas mi się to strasznie z kosiarką kojarzy. O tak. Dobra, pozbywamy się i kamorów, o, które są na naszej drodze. I mamy drzewko. Do widzenia, choineczko. Będziesz potrzebna na Wigilię. No właśnie, żeby sobie prezenty pod tobą położyć. No, tak, tak. Je, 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 powiedział pewien ptak. O, jak ciężko, o, jak ciężko. Przyspieszamy grę. Je, je, je. Tak, jak fajnie. No, dobra, dobra. Zupa z bobra. O, i mamy nowy, zupełnie nowy świat. Jest z nami za pan brat. Pozbywamy się tego śniegu. O tak, o tak. I już mi jest lżej. O, widzieliście to? Plansza zapełniła się śniegiem. Klejmujemy nagrody. Tyle mamy tu swobody. Jakie fajne rzeczy. O, waluta, kasiura i jakieś kryształy. Tak, kochani, jak fajnie, jak fajnie. Ile tutaj śnieżku. O, to mi się podoba. Tylko machinerię mam trochę słabą. O nie, o nie, nie idzie nam to koszenie <laughs> śniegu. Kosimy śnieg, tak, moi drodzy. O, i mamy nowe kosiarki, to znaczy urządzenia do odśnieżania. <laughs> No cóż, kochani, no to co? Pozbywamy się ciebie. Jestem w niebie. Moje autko biedne, zasypane. Trzeba będzie cię odśnieżyć. O, pozbywamy się was, by nauka nie poszła w las. Tak jest, tak jest. I śnieżek sprzedajemy. Tak, to mi się podoba. Szybko, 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 grę przyspieszamy. I co my tutaj mamy? Nowy upgrade'as. O, kosiara! <laughs> Bo tamta była już stara. O, i klejmujemy. No, dobra. Juhu, ile fajnych rzeczy! Widzieliście to? No to dalej, BlueJane, dalej, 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 bo się gra doskonale. Odśnieżarka w kształcie truskawy, bo świat robi się ciekawy. Przyspieszamy. O tak. Do widzenia, do widzenia, tak jest, do nie zobaczenia. O nie, full śniegu, tylko nie to, tylko nie to, muszę się go pozbyć. Strasznie jestem ociężała z tym śniegiem. I co teraz, i co teraz, moi drodzy? O, idziemy sobie do upgrade'asów. Może jakąś butlę sobie kupię. O, podwójna, wow, to mi się podoba. Rewelacja, rewelacja, będziemy śnieg przerabiać na mleko. <laughs> Mleka rzeka już na nas czeka, zjemy sobie płatki, mniam, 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 na śniadanie. O tak, i nowy świat ponownie, widzieliście to? O, jak szybko tutaj śnieg <laughs> napadał, o, mega auto, Szybko, szybko! Okej, dobra. Udało się, je, nie było wcale tak źle. No właśnie. I co? Kupujemy sobie coś nowego. Tym razem odśnieżarkę. No, wow, jaka fajna, fioletowa. Chociaż tamta mi się bardziej podobała, truskawkowa. O, no właśnie, no właśnie. Dalej, BlueJane, dalej. Pozbywamy się tych autek. O nie! Już? Pełne? Tylko nie to, kochani, strasznie szybko się to napełnia. O, niestety nie stać mnie na razie na lepszą butlę. O, i upgrade'y, i upgrade'y teraz sobie kupię. Tak, moi drodzy, jej, jak fajnie. No, je, co tu dzieje się? Patrzcie tylko, jakie turbo doładowanie. Ha, ha, ha. I mamy prezenta z kolejny, jak fajnie, jak fajnie. Zbieramy, zbieramy tą kasiurkę, to złoto i kryształy i idziemy sobie kupić zwierzaka jakiegoś fajnego. 5K? Serio? Strasznie drogo. Pies. No dobra, niech będzie. Jeszcze raz, jeszcze raz. No dalej, dalej, dalej. I zaś pies. Serio? Przedtem same kiciuchy, teraz same psy. Je, schowałam się. O, tak, moi drodzy. I te najlepsze sobie zaznaczam. O, tylko dwa. Niestety mogę mieć w swojej drużynie. Szkoda, że nie cztery. O, i co? Nowa odśnieżarka. Czekajcie. 7, 7K. O, brawo. Taka szaro-różowa? O! I niech wszystko się przed nią schowa. Patrzcie tylko, jak sobie farmimy. No właśnie. Czy nagrodę za to zobaczymy? Jeszcze się okaże. O, i koniec. Dobra. Jestem, moi drodzy, już przygotowana do zbierania kolejnego śniegu. I co? Juhu! Brawo, bravissimo! Jej! Moi drodzy, no to co? Zaś sobie coś kupuję. Tę butlę, kasy na nią nie żałuję, żebym mogła... O! <laughs> Widzieliście to? Jej, <laughs> zablokowałam się trochę, no cóż, kochani. Dobra, o, nowy, nowy, nowy levelas, nowy świat. Tym razem co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, to jest lotnisko. Tak, moi drodzy, pozbywamy się śniegu, czy też mleka. <laughs> I mamy taki wielki, ogromniasty samolot, strasznie wolno to idzie, przyspieszamy grę, je, je, je. I pozbywamy go się, no właśnie, tak. O nie, potrzebuję nowej odśnieżarki, to nie są żarty, kochani, o nie, nie. O, dobra, no to co, zaraz się dowiemy, czy możemy sobie coś kupić fajnego. Możemy. Za 15K, tralalala, lepsza odśnieżarka, a właściwie kosiarka do śniegu. O, ej, co ty to robisz? <laughs> Widzieliście go? Niesamowite to było, ale się zmyło. Szybko, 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 BlueJane, szybko farmimy. O! I kasiurę zobaczymy. No, jak miło, jak miło. I zaś sobie farmię w najlepsze.
O, do widzenia, do widzenia, samolocie. No i mamy po robocie. O tak, o tak. Jajucho. Ja, słodkie jajuszko, jak fajnie! Co my tutaj mamy? Zwierzaka! O! Jakiegoś rzadkiego golema! O, piekielnego! Naprawdę, naprawdę? No to co? Zaraz sobie go zaznaczę. No właśnie, super! I co? Pozbywamy się tutaj wszystkiego. Nasze zwierzaki nam pomagają i już na nic nie czekają. 4K. O, trudna sprawa to była. Jestem pełna. I co teraz? Tak, moi drodzy, pozbywamy się tego śniegu i upgrade'ujemy sobie coś. O, czekajcie, czekajcie. Jaka jest nowa butla? 22K. No pewnie, że kupuję. Kasy na nią nie żałuję. I jeszcze mamy odśnieżarkę nową. O, jak fajnie, taka żółta, złota, świetna ta robota. Dobra. I mamy jeszcze nagrodę. Brawo, BlueJane, ile tego tutaj jest i nie ma już łez. No, to mi się bardzo podoba. No to farmimy, farmimy. O, czy jeszcze coś fajnego tu zobaczymy? Miejmy nadzieję. Wow, widzieliście to? Znowu nowy świat. Jest z nami za pan brat i pokrył się śniegiem, chociaż żaden śnieg nie pada. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, nie sądzicie? O tak, o, jaka jestem ociężała. Jej, jak to wolno idzie, moi drodzy, zaś potrzebuję lepszej kosiarki. To znaczy odśnieżarki. <laughs> Dobra, kupujemy sobie zamrożone jajucho. O, gwiazda epicka! Wreszcie coś fajniejszego! To mi się podoba, to mi się podoba. Zaraz sobie ciebie zatrudnię, moja gwiazdo wspaniała. O tak. Jej, fajnie wyglądają te nasze zwierzaki, a my sobie farmimy, farmimy sobie ten śnieżek. Jak fajnie, jak fajnie. No dalej, BlueJane. O, zaś jestem ociężała. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!